Witam Was w kolejnym odcinku na kanale ze Stumble Guys. Dzisiaj mamy challenge. Nie możemy dotykać koloru żółtego, więc zmienię sobie skinka, żeby nie był żółty. Na ciebie, okej. Dzisiaj wbijajmy 5 łapek w górę. No bo więcej filmów stworzą. No i dzisiaj w sumie nie możemy dotknąć koloru żółtego. Wczoraj próbowałam zrobić ten challenge, ale byłem za bardzo zestresowany, że nie mam live'a, ale na 30 subów wleci piosenka. I co się teraz stało? Jako pierwszą gierkę mamy Block Dash i dużo duszków. No dobra, ktoś tutaj życie straci. Nikt nie straci, to dobrze. To bardzo źle. Bo będzie mniej szans na wygrane, no i właśnie to jest przetłoczenie ludzi. Pierwsza runda przegrana. Gramy dalej. I dzisiaj nie mogę dotykać koloru żółtego. Szczególnie Honey Drop mnie bardzo wkurzy, jak w nie zaczniemy grać. Więc widzowie, będzie challenge ultra. Okej. Fajnie. Czyli nie możemy praktycznie całej mapy dotknąć. Czekajcie, widzowie, ja tu muszę się popisać. Mogę dotknąć? Mogę dotknąć. Ale mówię wam coś. Pamiętacie, że tutaj są właśnie te takie żółte platformki. No to na nie mogę wdepczeć, no bo inaczej nie można. A tak w ogóle one trochę są pomarańczowe chyba. No ok. No dobra. O. I wygrywamy. Let's go. Okej. Wbijacie 5 łapek w górę. Kolejny film stworzył ze Stumble Guys. Jest! Nareszcie, ja w to nigdy nie grałem. Chcę dzisiaj to przetestować z wami, widzowie. I tutaj jest chyba taki pewien trik, ale nie udał mi się. Tutaj po prostu nie można odpaść. To jest trudno, żeby tu odpaść. No, chyba łatwe.
O kurde. Widzowie, dostałem! Dobra, trudno będzie chyba. Ja nie wierzę nadal, że ja gram w to. No i przegrałem. I dotknąłem kolor żółty. Fajny challenge. Czyli nie możemy dotknąć koloru, którego nigdy nie, którego zawsze można dotknąć. I nie ma takiej mapy, która nie ma żółtego. Więc dobra, gramy dalej. I na pewno będzie piosenka na 30 subów. No bo już mam ją przemyślaną. Kilka miesięcy temu ją zrobiłam. Teraz tylko mi się przyda muzyka, którą pewnie jakoś łatwo ogarnę może. Może. Dobra, robimy kolejny skok. Skok i skok. Dobra. Lecimy. No. O kurde. Dobrze, że tutaj są respy. I mety, jak już są mety, takie żółte, no to na nie to wtedy challenge się automatycznie tak jakby stopuje i mogę właśnie wtedy wchodzić. Okej, 30 zostali. Teraz bym przegrał challenge, no bo widzicie, <laughs> stałem na żółtym tutaj. Ale to się nie liczy. Wiem. Nie chcę być żółty. Błagam, nie chcę być żółty. No, nie mogę. Nie mogliście mi dać lepszego. No to dajcie mi może najlepiej teraz brązowy, żebym się odznaczał jak żaden piłkarz. Tylko jak goście w normalnej koszulce. A najlepiej to jakbyście mi nie dali koloru. Skarżę się, bo to jest challenge nie dotknij żółtego. A to najtrudniejsze, żeby nie dotknąć żółtego, bo cały czas się mapy... Oj, sorry, widzowie. Kurde, prawie bym skopał ich.
Okej. Piosenka, powiem wam widzowie, jak się będzie nazywała. Może będzie, mam nadzieję, że będzie. Że to nie będzie tak jak ten live poprzedni. Sorry, coś mi zasłania. Okej. No to nie wiem, czy już wygramy. Jak mamy tylko 20 ileś tam sekund. Walniemy? No kurde, nigdy nie walniemy tej bramy. Tutaj się chyba challenge nie będzie liczył. Albo automatyczny przegram challenge. Bo jak tu nie można dotknąć żółtego? Powiedzcie mi widzowie. Jak? No dobra, i przegraliśmy! Juhu, przegraliśmy. Najfajniejsza gra na świecie. Co będzie następne? Kroki. Na które ja mam w Stumble Passie. Widzowie. Czekajcie chwilę. Teraz nie wolę, okej. No to idziemy do kolejnej gierki. Robi wrażenie. Nie wiem, po co to powiedziałem. No i to będzie trudna gierka. Bardzo trudna gierka. Tutaj może mi się uda. Ja wolę nie ryzykować w tej grze. Dotknąłem żółtego. Ale jak tutaj było? Nie dotknąć żółtego na tym etapie. Powiedzcie mi widzowie. Dziś, teraz, zawsze jak nagrywam odcinek, musi mieć jakiś coś mnie wkurzyć. Jak teraz na przykład ta chrypa, która pewnie wam przeszkadza mega. Jak mi. No. A wcześniej jej nie miałam, przypominam. Kurde. Stabilny poziom. Dobra, widzowie. No i automatycznie bym przegrał challenge, gdyby to nie był ten etap. Dobra. Przechodzę. Ja i jeszcze jacyś ludzie tutaj grają. No dobra, dotknąłem tam kilka razy żółte, ale przepraszam, trudne by to było, naprawdę. Labirynt. Jakby to był zielony, dobrze by było. Ale <laughs> nie, bo zawsze musi być słaby. Hurra, mapa, w której praktycznie żółtego nie ma, ale spoko. Niedługo się zabije na tej mapie, juhu.
Podwójna spacja. Nie, że gram na komputerze, ale na podskok mówię spacja. Kurde, nie, widzowie. Trudny challenge. Okej. Okej, dobra. Idę. Lecę. Widzowie! Wygramy! Wygramy! Widzowie, lecimy! No i przegramy. Damy. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.